Dzień dobry. Rozkoszując się pyszną kawą, zapraszam do mojego świata pełnego pasji. Zabiorę Cię w podróż po dietetycznych faktach i mitach i opowiem o swojej praktyce dietetycznej. Nazywam się Maciej Pokarowski, jestem wykładowcą akademickim i praktykującym dietetykiem. Podcast powstaje dzięki uprzejmości Radia Lublin, czyli miejsca, w którym właśnie nagrywam. Kawka w dłoń i działamy. Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj na warsztat bierzemy temat ekonomiczny może troszeczkę, ponieważ będę chciał podpowiedzieć i w zasadzie odpowiedzieć na pytanie, czy warto oszczędzać na jedzeniu, a jeśli tak, to jak w zasadzie można to robić. Podam 14 punktów. 14 punktów do przemyślenia, które mam nadzieję pomogą zostawić chociaż troszeczkę tej gotówki w naszych portfelach, no bo wiemy, że gdzieś ten wzrost cen straszy nas dosłownie każdego dnia, więc warto by było jednak spróbować trochę oszczędności skubnąć, nawet jeśli mówimy o jedzeniu. Punkt numer 1 w zasadzie to nie szufladkuj żywności. Co kryje się pod tym punktem? Mianowicie wchodząc do sklepów, dosłownie w każdym aktualnie znajdziemy półki z eko czy bio żywnością i często w tym wypadku my ulegamy takiemu pojęciu w zasadzie, które nie raz, nie dwa zasłyszeliśmy, że żywność ta ekologiczna jest zdecydowanie lepsza, zdecydowanie zdrowsza od tej żywności konwencjonalnej. Boimy się dosyć mocno zanieczyszczeń w żywności, boimy się pestycydów. Natomiast jak wygląda to w praktyce? Przepisy odnośnie rolnictwa ekologicznego pokazują, że 95% masy danego produktu, wyrobu muszą stanowić składniki ekologiczne. No i tu mówimy o traktowaniu wody, o glebach, o roślinach, o zwierzętach. Natomiast prawda jest też taka, że to nie jest tak, że w żywności eko-bio nie ma pestycydów, ponieważ są te pestycydy, tylko że pochodzenia naturalnego. Także to nie jest też tak, że tego typu żywność totalnie nie zawiera żadnych innych dodatkowych substancji. No i prawda jest taka, że analizując literaturę, no bo to nie jest tak, że nikt nie przeanalizował tego problemu, porównanie żywności tej eko, bio z żywnością konwencjonalną pokazuje, że nie ma istotnych różnic między nimi.
I może być tak, że żywność eko będzie zawierała więcej antyoksydantów, będzie zawierała więcej kwasów omega-3, ale będzie zawierała za to mniej białka, mniej jodu czy mniej selenu niż żywność konwencjonalna. Także nie można mówić jednoznacznie, że ta żywność zdecydowanie jest lepsza. Oczywiście jest to godne pochwały, że jeśli chodzi o taką uprawę eko, bio, wymaga to większego wysiłku i to jest jak najbardziej bardzo dobre, fajne, korzystne, że idziemy w tą stronę. Natomiast musimy zachować po prostu zdrowy rozsądek. I prawda jest taka, że nie możemy też szufladkować tej żywności, mówiąc, że jedna jest zdrowa, a druga jest to tak, jakbyśmy mieli stwierdzić, że jest ona chora, tak? Stawiając ją niejako na innym biegunie, a takiego pojęcia, jak wiemy, nie mamy. Żywność, żeby trafiła finalnie na półki sklepowe, to nie jest tak, że nie przechodzi żadnych badań, żadnych testów, to wszystko jest dokładnie sprawdzane. Także w tym wypadku nie możemy się obawiać, że ta żywność stanowi jakieś realne zagrożenie dla naszego zdrowia. A nie jest też z drugiej strony tak, że wypierając żywność tą eko czy bio, dostajemy jakąś super ekstra moc, spożywając tego typu produkty. Punkt numer 2 to prowadź budżet domowy. Jeśli nie jesteśmy świadomi tego, ile my wydajemy na jedzenie, no to ciężko generalnie też będzie wprowadzić jakiekolwiek zmiany, no bo nie będziemy wiedzieć, ile my zaoszczędziliśmy, wprowadzając dane zmiany. Także świadomość jest bardzo istotna. Natomiast przyjrzyjmy się konkretnym danym. Jak mówi GUS, średnio 25-30% naszych miesięcznych kosztów są to koszty związane z jedzeniem. I prawda jest taka, że pieniądze, które wydajemy na jedzenie, znajdują się zaraz po wydatkach związanych z mieszkaniem. Także jest to punkt numer 2, jeśli chodzi o nasze wydatki. No i tutaj taka hipoteza. Załóżmy, że miesięcznie na jedzenie wydajesz, drogi słuchaczu, 1000 złotych. No i rocznie, jak sobie pomnożymy, mamy kwotę 12 tysięcy złotych. Jak pomnożymy to znowu, popatrzymy w zasadzie w perspektywie 30 lat, otrzymujemy wartość 360 tysięcy złotych. No i pomyślmy teraz, jakbyśmy w perspektywie tych 30 lat wiedzieli, że wydajemy te 1000 złotych, to gdybyśmy wprowadzili zmiany i nagle zaczęli wydawać 900 złotych, no to wtedy zmniejszając te koszty o 100 złotych, Zaoszczędzimy 36 tysięcy. Dużo, niedużo, natomiast nie jest to wcale takie trudne, żeby tą stówkę mniej na jedzenie wydawać. I w tym wypadku też mam bardzo prostą poradę. Możemy prowadzić taki budżet w formie arkuszu w Excelu i bardzo fajnym, dobrym nawykiem jest zbieranie paragonów. Zbieramy te paragony, pod koniec dnia wpisujemy do naszego arkusza excelowskiego, no i po miesiącu mamy gotowe twarde dane, ile wydajemy pieniędzy na jedzenie. No i tu jest taki schemat, że na początku mamy taką nieświadomą niekompetencję, czyli generalnie nie wiemy za bardzo, ile wydajemy na to jedzenie, nie zwracamy na to uwagi. Później zaczynamy to analizować i mamy świadomą niekompetencję, czyli my wiemy, że no wydajemy za dużo, tak? Trzeba coś zmienić. Natomiast później zaczyna w nas się rodzić taka świadoma kompetencja, czyli my wprowadzamy zmiany, zaczyna to działać, no i później finalnie życzę tego każdemu, żeby była to forma nieświadomej kompetencji, czyli my za bardzo się już na tym nawet nie skupiamy, tylko mamy pewne mechanizmy i wiemy, jakie produkty warto wybierać, kiedy troszkę zaoszczędzić na nich, a kiedy nie. Jest to schemat, który można odnieść oczywiście do innych sfer życia. Punkcik numer 3 to planowanie. Planuj, planuj i jeszcze raz planuj. Z tego względu, że podejmowanie decyzji zawsze zmniejsza napięcie, więc jak my spiszemy sobie na kartce konkretną listę zakupów, to co my chcemy kupić, no to będziemy bezpieczniejsi, jak wejdziemy do takiego sklepu i wtedy zaczniemy się zastanawiać. No dobra, co na ten obiad warto by było zjeść, kupić, co na jutro, co na pojutrze i tak dalej, bo wtedy jest ryzyko, że będą to bardziej spontaniczne, nie do końca przemyślane wybory i możemy wydać zdecydowanie więcej gotówki. Dodatkowo warto na pewno zwrócić uwagę na porę, kiedy idziemy dokonywać takich zakupów. Najlepiej oczywiście robić to w sytuacji, kiedy wiemy, że w danej godzinie, danym dniu nie będzie zbyt dużo ludzi w sklepie. Zrobimy te zakupy sprawniej, mamy konkretną listę zakupów, no i oszczędzamy towar deficytowy w dzisiejszych czasach, czyli właśnie ten czas, tak? Mamy tego czasu wtedy zdecydowanie więcej. No i pamiętajmy, że jak już mamy nawet zaplanowane zakupy nie na dzień, na dwa, ale na przykład na tydzień w miarę możliwości, no to też jest mniejsze ryzyko, że pojawi się jakaś spontaniczna sobotnia rozpusta, jeśli chodzi o spontaniczne wyjście do sklepu. Także planowanie jest zawsze wskazane i do tego bardzo zachęcam.
Punkt numer 4 to nie na głodnego, bo cię poniesie. W tym wypadku kupowanie na głodnego, kiedy jesteśmy głodni, sprawia, że naprawdę robimy bardzo impulsywnie te zakupy. Tutaj mamy też takie fajne dane, że nawet 67% wyborów w sklepie, szczególnie na takich stacjach benzynowych, gdzie spontanicznie się zatrzymujemy, są to zakupy pod wpływem emocji, zakupy impulsywne. No i trzeba to mieć na uwadze po prostu. Więc w tym wypadku, jeśli też jesteśmy głodni, no to może dochodzić do sytuacji, gdzie mamy ochotę dosłownie wszystko kupić w tym sklepie. I tu jest raczej inna rada też, żeby starać się w miarę jeść o rozsądnych porach, żeby nie dopuszczać do tego uczucia głodu. No i na pewno jak już jesteśmy głodni, no to pierwsze co, to starajmy się pójść do domu i tam ewentualnie coś zjeść, chyba że jest pusta lodówka, no to mamy problem. Natomiast pójście do takiego sklepu sprawia, że na pewno zostawimy tam więcej gotówki, niż byśmy chcieli. No i pamiętajmy, podsumowując, że człowiek głodny to człowiek zły, zdenerwowany. No i tutaj będziemy szukać jedzenia bardzo rozpaczliwie, bym powiedział. Idziemy do punktu piątego, czyli jak już jesteśmy w sklepie, no to warto polować na różnego rodzaju promocje. No i w tym wypadku ja zwrócę uwagę, że mamy różne oczywiście formy kart lojalnościowych, punktów lojalnościowych w różnych sklepach. No i jest to bardzo oczywiście korzystne, no bo zbierając te punkty możemy raz, że czasami zaoszczędzić trochę tej gotówki, czy nawet mieć inne profity. Także to też wcale nie jest tak, że produkty, które, nie wiem, są na przecenach dla przykładu, czy produkty, które są generowane przez linie produkcyjne danych sklepów, będą gorszej jakości niż produkty te, które znamy na przykład z reklam. Także warto stać się czasami takim sklepowym łowcą promocji, a nawet dokonywać porównań między różnymi sklepami, no i robiąc zakupy w różnych sklepach, kupując te same produkty, zauważyć, gdzie możemy troszeczkę zaoszczędzić. Punkt numer 6 to nie bój się chemii. Dlaczego nie bój się chemii? Ponieważ jakbyśmy wzięli skład jakiegokolwiek owocu, no to jakby zacząć czytać ten skład z punktu widzenia chemicznego, no to jak tam może nie być tej chemii. Natomiast my często boimy się barwników, boimy się konserwantów, przeciwutleniaczy, emulgatorów itd., itd., różnego rodzaju E. Natomiast zapominamy, że takie E, no to równie dobrze w produkcie może być witamina C. Zapominamy o tym, że barwniki, które mamy jako dodatek, no to przywracają często pożądaną barwę produktom. Konserwanty będą chroniły przed zanieczyszczeniami mikrobiologicznymi, tak samo zresztą jak przeciwutleniacze, które mogą chronić przed zapobieganiu takiego występowania jełczenia, psucia się produktu, przedłużając jego trwałość.
No i jeśli mówimy o emulgatorach, stabilizatorach, różnych środkach żelujących, zagęszczaczach, no to często jest to forma nadania odpowiedniej konsystencji. No a słodziki są dobrym zamiennikiem cukru, na przykład często dla cukrzyków. No i pamiętajmy, że często słodziki zawierają mało kalorii albo nawet zero, a cukier te kalorie zawiera. No i znowu w tym wypadku pytanie, czy nie lepiej zrezygnować z cukru, który może finalnie doprowadzać, że jemy za dużo tych kalorii w diecie i tej tkanki tłuszczowej może być więcej, czy jednak zabrać ten cukier, dać inną substancję, która jest jego substytutem, nie tracić tego słodkiego smaku, ale nie dostarczać sobie tych kalorii. Także pamiętajmy, że te dodatki do żywności, one są kontrolowane. Mamy konkretne organizacje, instytucje, które badają jakość i bezpieczeństwo tej żywności. Wiadomo, że czasami się zdarza, że dana partia jest wycofana z na przykład obrotu, tak? Natomiast generalnie jest to informacja, która musi być oficjalnie podana. Także jeśli mówimy nawet o takim ryzyku gromadzenia się różnych związków w naszym organizmie, właśnie tych barwników, konserwantów, zanieczyszczeń żywności, no to musiałoby być to duże ilości, ale przede wszystkim jedzenia takiego przetworzonego, fast foodów, wyrobów piekarniczych i tak dalej. Gdybyśmy tylko i wyłącznie tak opierali swoją dietę, to okej, zgoda. Natomiast w momencie, kiedy mówimy o warzywach, o owocach, o pieczywie i tak dalej, i tak dalej, no to tutaj ryzyko jest zdecydowanie mniejsze. No i nie ma jasnych dowodów, że to ma konkretny wpływ na nasz organizm, czyli nie wiem, trzeba by było kilogramami jeść warzywa i owoce i wtedy wiemy, że mamy konkretne ryzyko na przykład, nie wiem, na choroby układu krążenia, bo tyle i tyle dostarczyliśmy sobie na przykład pestycydów. Co prawda mamy pewne alergie na niektóre dodatki do żywności, natomiast to jest mniej niż 1% populacji. No i może to być karagen, glutaminian sodu czy annato. Natomiast wtedy mamy bardziej takie manifestacje jak pokrzywka, anafilaksja, obrzęk naczynioruchowy czy nasilony atak astmy. Także to też nie jest tak, że musimy na siłę starać się, i wracam do punktu numer 1, wybierać tą żywność ekobio, bo tam mamy też tego rodzaju dodatki, tylko zazwyczaj mniej EA w postaci naturalnej. No i tu jakby podsumowując ten punkt, mamy kontrolę inspekcji sanitarnej, weterynaryjnej, Urzędu Ochrony Konkurencji i Konsumentów, Inspekcji Jakości Handlowej Artykułów Rolno-Spożywczych czy konkretne rozporządzenia ministra zdrowia w tej materii. Punkt numer 7 i to będzie jakby kropeczka, jeśli chodzi o ten materiał, ponieważ podzielimy go sobie na dwie części. To mamy uwaga na wypady na miasto. Dlaczego? Bardzo często jest tak, że my Codziennie mamy taki nawyk kupowania kawy na wynos i nawet nie analizujemy, ile dla przykładu my wydajemy tych pieniędzy na daną kawę. Może się uzbierać czasami dosyć spora kwota i to jest oczywiście przypadek czy przykład bardzo śmieszny. Natomiast jak mamy osobę, która bierze sobie kawę na wynos, jada na przykład co drugi dzień nawet na mieście, no to ta kwota może urosnąć do kilkuset złotych wydawanych na mieście. No i nie jest to wcale kwota taka mała, więc w tym wypadku ja bym starał się bazować na planowaniu konkretnego nawet menu, tak, wcześniejszego zrobienia tych zakupów wedle listy, o czym wspominałem. Mniej więcej tak roboczo napisać sobie, jakie dania będziemy jeść w poniedziałek, wtorek, środę, czwartek, żeby być na to przygotowanym. Zawsze można przygotować sobie większe porcje obiadowe na parę dni, żeby nie mieć tego problemu. No i równie dobrze nawet weekendowo, czy sobota, czy niedziela, możemy sobie troszkę czasu przeznaczyć na to gotowanie, pomrożyć różne produkty, pomrozić po to, żeby mieć do nich dostęp w czasie tygodnia. No i dzięki temu oszczędzamy po prostu, tak? No bo pamiętajmy, że głód sprawia, że my jesteśmy <laughs> bardziej poddenerwowani, no i wychodzimy z takiej pracy, no i chcąc, nie chcąc, no to to ssanie w żołądku sprawia, że my zajdziemy do jakiejś restauracji, garmażerki, czy spiesząc się rano na przykład, no to pójdziemy do kawiarni, którą mijamy idąc do pracy, no i weźmiemy kolejną kawę na wynos. Także tutaj regularnie przeglądałbym również zapasy jedzenia, które mamy, to co się chowa w naszych szafkach, ponieważ też często możemy bardzo fajne danie z tego przygotować. Nawet otwierając lodówkę, no to często mamy kombinację różnych produktów i można jakąś nawet fajną sałatkę nie raz, nie dwa przygotować. No i zwracajmy uwagę też pod kątem jakościowym i zdrowotnym, żeby zwracać uwagę na sezonowość dostępnych warzyw, owoców i produktów, ponieważ nieraz, że smakują lepiej, no to również dostarczają więcej witamin i minerałów. Także pamiętaj i uważaj na wypady na miasto. Tak jak mówiłem, to jest pierwsza część dotycząca tego, jak możemy oszczędzać na jedzeniu. Częściowo mogę już odpowiedzieć, że jak najbardziej warto to robić i to nie jest tak, że będzie to miało jakiś negatywny wpływ na nasze zdrowie. Mam nadzieję, że tą częścią numer 1 pokazałem Ci 7 takich wartościowych elementów, gdzie możesz poszukać troszeczkę tych oszczędności. No i zapraszam oczywiście do odcinka drugiego, gdzie kolejne 7 Ci przedstawię. Więcej wartościowych materiałów i informacji znajdziesz na Facebooku i Instagramie Dietetyk przy kawie. Tam możesz zadać nurtujące Cię pytania i podzielić się spostrzeżeniami. Do usłyszenia w kolejnym podcaście i oczywiście pysznej kawie.